Już w ten piątek wychodzi mega poradnik trzydziestodniowy, gdzie dzięki mnie zrzucicie trzydzieści kilo, dodatkowo nauczycie się streamować, e, nauczycie się gotować, yy, nauczycie się spawać pod wodą, zostaniecie programistami, no wszystko w jednym pakiecie i tylko do końca tego tygodnia będzie on za jedyne darmowe trzydzieści pięć złotych tutaj na tej platformie, a potem już będzie kosztować do końca życia, do końca życia pięćset złotych. No. Takie mamy czasy. Mamy takie właśnie czasy, gdzie żyjemy w ciągłym świecie poradników, które piszą randomy, totalne randomowe osoby, które się na swoich rzeczach nie znają, oraz na świecie, gdzie panuje na potęgę stream na rośnięcie, gdzie jeden bakcyl, który prowadzi stream na rośnięcie, zaraża kolejnego i potem rośnie taka lawina, kula śnieżna, że takich osób jest coraz więcej.
Jest grubo, widzowie. Dlatego pięćdziesiąt osób, które zaobserwuje Jestem Topol, dostaje moderatora. I teraz wchodzę do Jestem Topol, on już jest nie do przebicia. On już jest nie do przebicia, ludzie. On już jest nie do przebicia. Jestem Topol nowym królem. I tylko pierwsze pięćdziesiąt osób, które go zaobserwuje, dostaje moderatora. Dobra, dostajesz moderatora, bo masz jest.
Ale co za tym idzie? Co z tym wszystkim się kieruje? Prawda jest taka, że to po prostu jest wygenerowane przez to, że każdy chce zostać gwiazdą. Każdy chce zostać influencerem w jak najłatwiejszy sposób, bez jakiegokolwiek zaangażowania i wymyślania czegoś na nowo ze swojej strony. I to rodzi w nas pytanie, jak daleko musimy dojść, żeby zacząć się opamiętywać? I jak daleko musimy dojść, żeby zrozumieć, że jednak nie warto zawsze robić z siebie małpę i zwierzę w internecie tylko typowo zarobkowe. Zajmijmy się najpierw poradnikami. Jaka jest ich geneza? No można powiedzieć, no kiedyś ludzie pisali poradniki w formie fizycznej, potem gdzieś tam w formie wideo, można było kupić na płytach, więc pewnie stąd. Dupa. Poradniki biorą się z coachingu, ponieważ sama ich budowa jest tak samo skonstruowana jak coaching, czyli bardzo prosto. Dzięki mnie zdobędziesz. To wszystko jest w twojej głowie. Ty musisz zmienić, ty musisz naprawić. I mamy tutaj cały czas zazębiające się te same elementy, które się po prostu przeplatają z sobą, ponieważ i w takim e-learningu, i w takim coachingu jest dosłownie wszystko to samo. Jest bardzo niewiele wartościowych kursów. Wartościowe kursy zamiast kupować takie, wiecie, randomowe jakieś z neta, bo ktoś ci napisał, że w trzydzieści dni nauczysz się programowania, to nieraz lepiej po prostu sobie odpalić Hindusa na YouTubie, który mówi e, what to do in my bro, hello.
So all of you know about the, this Python programming language is a most popular language these days.
I am here to help you how to repair your computer. To już jest lepsze, <laughs> ponieważ oni często faktycznie mają jakąś wiedzę i chcą się z nią podzielić, niż wydawanie małych w teorii kwot, bo to właśnie o to chodzi, o takie delikatne podbieranie, delikatne, delikatne podbieranie twoich pieniędzy i jeszcze nakręcanie tej całej drabinki marketingowej tym, że nagle produkt kosztuje pięć stów, nagle jest promocja specjalnie na chwilę. I tu nawet nie chodzi o zakres informatyczny, o zakres e, jakiś tam komputerowy, ponieważ obejmuje dosłownie wszystko. Nawet takie proste rzeczy jak make-upy dla kobiet, e, stylizacje różnego rodzaju, no po prostu możesz już się wszystkiego nauczyć z takich właśnie do dupy learningów. Nie chcę teraz tu niczego reklamować, polecam ewentualnie, jeżeli chcesz się czegoś nauczyć faktycznie z certyfikatem, a nie z jakimś certyfikatem wystawionego przez randoma z neta, który sobie narobił dziesięć tysięcy followersów i nagle jest wielkim specem, to na LinkedInie ci polecam wziąć te kursy. Tam fakt faktem to kosztuje abonament, ale skoro i tak oddajesz tej osobie co jakiś czas pięćdziesiąt złotych, to nie lepiej wydać regularnie jakąś kwotę na ten abonament i, i tam korzystać z tych learningów? No proste, tak? Dodatkowo właśnie ten temat tych streamów na rośnięcie. Jest to bardzo prosta drabinka właśnie do stania się kimś tam w jakiś sposób rozpoznawalnym, ponieważ jest taki trochę bakcyl. Bardzo łatwo zagrabiasz sobie ludzi, zaczynają cię obserwować, zaczynają obserwować i się dają nabrać na to taką, powiedzmy, piramidę trochę, że ty masz sponsorów, sponsorzy się wyświetlają u góry, naciśnij tego sponsora, jak chcesz zobaczyć, jak zaraz połykam e, tabletkę do prania, bo jak nie, po, za, bo jak nie polubisz za dziesięć min- za minutę, to cię wywalę ze streama i no i ludzie się tak napędzają wzajemnie. Dodatkowo, jak wiecie, jak bardzo łatwo jest zrobić streama na TikToku. Wystarczy mieć tysiąc followersów, brak godności i brak pomysłu na siebie. I proszę bardzo, mamy stream na rośnięcie od tak. No i tak naprawdę to można z tym i z tym połączyć. I e-learning, i stream na rośnięcie, bo oba z ty, obie z tych rzeczy wychodzą po prostu od, po części mówiąc, ludzi patologii, tak? No, jak wyglądają zazwyczaj ludzie, którzy robią te streamy na rośnięcie? Wyglądają jak wyglądają. Już nie chcę tego tu oceniać, no ale sami wiecie doskonale, jak to tam wygląda, często w jakich warunkach nawet streamują. A <laughs> zaś te ci wszyscy wielcy szkoleniowcy i learningowcy to też nie są jakieś tam wybitne osobowości. Często to są osoby, które mają kupione te followy, mają kupionych obserwatorów, dzięki czemu ty masz wrażenie, ponieważ to są liczby, nie sprawdzasz, kto faktycznie go followuje, ale jest liczba, jest liczba dziesięć, dwadzieścia tysięcy, ale czy realnie sprawdzasz, jak dużo z tych osób to są tak naprawdę kupione konta z Indii? No właśnie, no.
Raczej większa część. Więc e, dziwne czasy nas nastały, dużo osób wierzy bardziej randomowi z neta niż faktycznie osobie, która coś osiągnęła w życiu i zamiast wziąć książkę, przeczytać sobie książkę od jakiejś osoby, która faktycznie coś zrobiła, to wolą posłuchać sobie pieprzenia learningowca, e, który w życiu osiągnął tylko tyle, że wydał swój poradnik, który sprzedaje i robi z siebie wielkiego bossa, a z drugiej strony woli sobie taka osoba e, wieczorkiem zamiast zrobić coś dla siebie, to odpalić stream na rośnięcie i liczyć na to, że dzisiaj mu się uda zdobyć kolejnych pięciu followersów, żeby za miesiąc samemu zacząć streamować. Dzięki czemu stracą godność, jakiekolwiek poszanowanie, e, wizerunek, tak nic nie zrobią, tak nic nie osiągną. Znaczy zarobić zarobią, ale to jest... Ale tam trzeba jednak coś umieć, żeby zarobić. Eee, a osób, które cokolwiek potrafią zrobić, czyli w jakiś nietypowy sposób zachęcić, a nie kopiować jeden od drugiego pomysłów, jest dosyć niewiele, bo to jest chyba jedna czy dwie osoby, więc na całą grupę ludzi, którzy robią streamy na rośnięcie, to tylko może z dwie, trzy mają jakikolwiek tam talent w wymyślaniu pomysłów, a reszta są po prostu zwykli debile. Dziękuję wam bardzo, ja wiem, że taki materiał dziwny, ale bawię się formatem. Trzymajcie się cieplutko i buja!